Szczęść Boże, dzień dobry, Maranata, kolejny dzień Adwentu. Dziś będzie o poziomie wiary i życia. Serdecznie Was zapraszam. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus odchodził stamtąd, ruszyli za nim dwaj niewidomi, i którzy wołali głośno: Ulituj się nad nami, synu Dawida. Gdy wszedł do domu, niewidomi przystąpili do niego, a Jezus ich zapytał: Wierzycie, że mogę to uczynić? Oni odpowiedzieli mu: Tak, Panie. Wtedy dotknął ich oczu, mówiąc: Według wiary waszej niech wam się stanie. I otworzyły się ich oczy, a Jezus surowo im przykazał: Uważajcie, niech nikt się o tym nie dowie. Oni jednak, skoro tylko wyszli, roznieśli wieść o nim po całej tamtejszej okolicy. Piękne to słowo, oby się wypełniało w życiu każdego z nas, bo każdy, który jest w potrzebie, w cierpieniu, jeśli doświadcza uzdrowienia, umocnienia, rozwiązania trudnych spraw, to jest szczęśliwy, a to z kolei winno być źródłem szczęścia dla każdego z nas. Po prostu ucieszyć się tym, że błogosławieństwo działa. Na co chciałbym zwrócić dziś uwagę? Na wiarę. Wiara w Boga. Przyjmujemy, że Pan Bóg jest. Z jednej strony rozum nam podpowiada, z drugiej strony przyjmujemy prawdę o Bogu, który się objawił. To jest wiara. Wiara to jest także ten nasz akt, którym przyjmujemy to, co jest treścią wiary. Doktryna, moralność, to, co jest objawione i co niesie Kościół, rozwija Kościół, wyjaśnia Kościół. Wiara to jest także wewnętrzne oddanie człowieka Bogu, że poświęcam swoje życie Panu Bogu. Jest to możliwe właśnie dzięki wierze. Natomiast jest wiara także w takim wymiarze, bym powiedział, charyzmatycznym, tak? Bo mamy wiarę do zbawienia i to jest właśnie ta wiara w objawienie, w istnienie Pana Boga i w to, co Bóg nam powiedział i dał. Jest wiara jako zaufanie, bo mówimy: Jezu, ufam Tobie na przykład, tak? I jeśli to czynimy z głębi serca, no to to jest akt wiary. Ale potrzebujemy także wiary jako takiego daru charyzmatycznego, że w różnych sytuacjach, okolicznościach życia jesteśmy pewni Bożego działania. To wypływa oczywiście z głębokiej relacji z Bogiem, z tego, że znamy Pana Boga, że znamy Jego wolę, co jest niemożliwe dla nas bez słowa i bez otwarcia na Ducha Świętego.
Ale potrzebujemy tej wiary właśnie takiej. To nie chodzi o pobożność, o kolejny jakiś akt modlitewny, tak? Tu chodzi o y, szczególne działanie Ducha Świętego. Y, za mało modlimy się, tak uważam, o charyzmat wiary. Y, popatrz, kiedy prawdziwie ludzie wierzą właśnie w tym znaczeniu, takim charyzmatycznym, to dzieją się cuda, uzdrowienia, tak jak ci dwaj yy, słyszą, według wiary waszej niech wam się stanie. To nie wiara uzdrawia, to Jezus uzdrawia, ale ta wiara charyzmatyczna pozwala nam yy, otwierać się głęboko na działanie Jezusa, yy, ale też być świadkiem wobec innych, że Pan nas nie zostawia. Jak bardzo takiego świadectwa potrzebujemy właśnie dzisiaj. Jak taką wiarę mieć? To jest oczywiście dar Boga, więc proś Pana, żeby udzielił ci takiego daru. Uwielbiaj Pana. Im bardziej wielbimy Boga, zachwycamy się Nim, wyznajemy, jaki jest, tym bardziej wchodzimy w tą bardzo głęboką, intymną relację z Bogiem. A to nas prowadzi właśnie do przyjęcia wiary jako daru charyzmatycznego. Wyznawaj moc Boga, wyznawaj Jego wielkość, Jego wszechmoc, a zobaczysz wielkie działanie Pana. No, no to troszczmy się o wiarę i tą wiarą żyjmy, a o dar charyzmatyczny, charyzmatycznej wiary po prostu do Pana wołajmy. Z Panem Bogiem, dobrego dnia.